Dzwonek, budzik, telefon. Ten dźwięk brzmi jak wyrok. Powtarza się bez ustanku, nie dając ci żyć. Skazując cię na mękę, prawie jak kara śmierci. Nic, trzeba wstać. Znowu to samo. Po wczorajszej imprezie byłem taki padnięty, że zasnąłem w spodniach. Przynajmniej nie muszę ich nakładać. Słońce świeci ci w gały, to znak, że rozpoczął się dzień. Termometr pokazuje trzydzieści pięć stopni, bo świeci na niego słońce, a na dworze zimno jak w dupie. Stoję i patrzę w lustro, zastanawiam się nad sensem życia. Myję ręce. Buzię. Zęby zaschniętą pastą, bo znowu jej nie zakręciłem. Piłuję w lewo, prawo, górę, dół i tak szczotkuję. Wyobrażam sobie, jak miliony bakterii po prostu giną. I znów chwila na zastanowienie się nad sensem życia. Albo wyobrażam sobie, że jestem sławnym D J-em! Być albo nie być. Po co to wszystko? Wypłukuję usta i spluwam do umywalki. Tak po prostu. Ubrałem się, najadłem, to teraz czas wyjść. Co tu założyć? Hmm, kurtka wyjściowa czy sportowa? Wyjściowa? A, założę sportową. Będę bardziej na luzie i... A.
No, może być. Hmm, gdzie są klucze? Kuźwa, znowu zgubiłem klucze, nie wiem gdzie są. Tu ich nie ma, tu ich nie ma. Tu też. Cholera, gdzie one są? Zawsze szukam kluczy. Cholera, są na stole, nie zauważyłem. No dobra. No to idę. Więc wsiadam do mojego zasłużonego Citroena i w drogę. Wsadzam kluczyk, przekręcam, kontrolki odpalam. Może być. Cholera, paliwa znowu nie ma. Mm. Czerwone, wszędzie czerwone, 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 tu czerwone, tam czerwone. Mm, dobrze, nie muszę stać na przystanku, tak jak oni. Mm, znowu czerwone. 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 Czerwone i korki, czerwone dziury w drodze, ciągle czerwone, czerwone. Znowu czerwone.
Listen, everybody'd like to do for you. Song that's lively and real brand new. You heard 'em fast, you heard 'em slow. Name of this tune is Step It Up and Go. You got to step it up and go. You gotta step it up and go. Yeah, step it up and go. You gotta step it up and go. If you dance too slow, you better move on off the floor.